Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub. Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg. Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub. Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg. Nie słyszałeś Jego słów i nie pukał w twoje drzwi, a jednak przyszedłeś do Niego. On ci krzyż dać swój mógł wśród życiowych dróg. Zapukałeś i stałeś u drzwi Jego. Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub. Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co...
Kochani, staję przed tym ołtarzu, przed wami, aby wypowiedzieć słowa dziękuję. Tym słowem dziękuję obejmuję to dziś, ale obejmuję też dłuższy czas, od dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, kiedy po raz pierwszy wkroczyłem do tej świątyni, obejmując parafię jako proboszcz. Był to dzień moich święceń kapłańskich. I dwudziestego dziewiątego czerwca odprawiłem mszę świętą pierwszą w tej świątyni. Ale był to też dzień moich prymicji. I właśnie od tego czasu przypominam sobie te wielkie czyny, to wielkie wysiłki, trud poświęcony dla tego Kościoła, dla tej wspólnoty. I kochani, cieszę się bardzo, bo tu dziś widzę pana Józefa Zarzewskiego, który jak po kilku razach odprawianej mszy świętej otworzyłem tabernakulum i było czuć cuchnące coś takiego. I właśnie okazało, że trzeba było tabernakulum zmieniać. I właśnie oni, niektórzy mężczyźni, dotykali wnętrza, żeby się przekonać, że trzeba zmienić, bo to nie jest miejsce dla Chrystusa Eucharystycznego. I kochani, dziś tak przez wszystko idąc, przez całą parafię, jadąc autobusem, patrzę na kościół. Tu jest włożone dzieło, część moją i część wszystkich parafian. Dlatego dziękuję dzisiaj za dzisiejszy dzień, za tę piękną uroczystość, za to dziękowanie, ale zarazem też dziękuję za ten cały czas, za wasze zrozumienie, za wspólną współpracę, bo sam ja bym nic nie dokonał, tylko właśnie to wszystko, co zdziałaliśmy, dokonaliśmy właśnie wspólną pracą, wysiłkiem i trudem. Dlatego Bóg zapłać, Bóg zapłać, a Chrystus zmartwychwstały niech wam błogosławi w waszych rodzinach, w waszym sąsiedztwie, w waszym życiu, żebyście byli naprawdę zawsze radośni, pogodni i szczęśliwi. Dziękuję serdecznie waszemu księdzu proboszczowi, który mnie toleruje tu w tej świątyni i przy ołtarzu, bo nie zawsze tak było. Różnie było w tych naszych świętych parafiach, tak i we współżyciu z kapłanami. Dlatego dziękuję mu za zrozumienie i za to, że czasem człowiek już starzeje, to już robi się taki niby jaki. Dlatego za tą wyrozumiałość też dziękuję serdecznie. Życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Niech Pan Bóg błogosławi.
Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub, bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg. Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub, bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg.